W październiku obchodzimy Międzynarodowy Dzień Seniora. Te święta mają wspólny cel kształtowanie właściwego społecznego postrzegania osób starszych oraz zapewnienie im godnego życia. Stało się już zatem tradycją naszego związku, że co roku się spotykamy, aby uczcić ten piękny dzień i podziękować Wam, drodzy seniorzy, za to, że dzięki Wam nie pokryły się kurzem nasze obyczaje, że to, co z Waszych ust młode pokolenie dowiaduje się o minionym czasie, za to, że zawsze serca i ręce sprawiły, że rodzinne domy stały się bezpieczną przystanią dla dzieci i wnuków. Bycie seniorem powinno stać się atutem, dlatego uszanujmy ten czas jako dobrodziejstwo. To wy, drodzy seniorzy, macie ogromną wiedzę, doświadczenie życiowe oraz wyczucie sytuacji. To wy jesteście strażnikami tradycji religijnych, patriotycznych, rodzinnych, kultywujecie kulturę naszego regionu, naszej miejscowości, a także kulturę kulinarną. To wy pracowaliście całe życie na to, <clears throat> co mamy dziś. Niech wartości i polskie chrześcijańskie tradycje, które przez lata waszego życia były dla nas drogowskazem, staną się przykładem również dla młodszego pokolenia. Godna podziwu jest wśród was nieustanna chęć spotkań, wymiany poglądów, ale przede wszystkim radość i optymizm, jakie nosicie w sobie, a doskonale wiemy, że najważniejsze jest zdrowie, radość, pogoda ducha i wówczas wiek się nie liczy. Do naszych drogich seniorów, duchem, którzy może mają srebrne włosy, ale <clears throat> na pewno złote serca, kierujemy najserdeczniejsze życzenia. Wszystkim seniorom życzę wiele zdrowia, tyleż samo miłości, ciepła, zrozumienia i szacunku wśród najbliższych.
Aby w kolejnych latach nigdy nie zabrakło Wam zapału do wspierania kolejnych pokoleń, a każdy dzień niech dostarcza Państwu wiele radości, łask Bożych i uśmiechu na twarzy.
Szanowni Państwo, mam ogromny zaszczyt, że mogę być tutaj dzisiaj wspólnie z Arturem na tej uroczystości, która jest podziękowaniem za Państwa wkład, które Państwo wkładają w nasze miasto i w nasze życie społeczne. Jest to ogromna rzesza naszych kochanych seniorów, którzy angażują się w życie społeczne, kulturalne, sportowe naszego miasta. I za to chciałbym Państwu podziękować jako burmistrz miasta Lubartów.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. <clears throat> I nie witam tylko w jednym miesiącu Państwa, w tym miesiącu, w którym wszyscy starają się sobie przypominać o seniorach, tylko Państwa witam przez cały rok, bo możecie Państwo korzystać z obiektów spółdzielni mieszkaniowej. Jak już sami Państwo wiecie, każdego dnia i widzę się z Państwem, z szefową praktycznie każdego dnia z uśmiechem na ustach. Proszę Państwa, taka jest ważny przekaz dzisiejszego spotkania, ponieważ rozsyłając zaproszenia do nas wszystkich, Państwo wysłali owo zaproszenie i powołaliście się na pewien ważny cytat, który powinien być ważny nie tylko wtedy, kiedy przypominamy sobie o seniorach, czy kiedy się ich zauważa, ale ważny każdego dnia. Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. I to jest nie moje jakieś wymyślone słowo, to jest treść z zaproszenia, jakie otrzymałem od pani prezes, które jest bardzo ważnym przekazem. Dlatego niezmiernie mi miło jest, że możecie Państwo po raz kolejny gościć w sali widowiskowej Spółdzielni Mieszkaniowej cały czas i będę wspominał za każdym razem Marka Milczarka, który rozpoczął tą naszą współpracę, który wyraźnie wskazał, jak ważne jest to, żeby seniorzy byli zauważani każdego dnia.
A teraz nastąpi szczególny moment uroczystości. Zostaną wręczone odznaczenia Złotej Odznaki Honorowej za szczególne zasługi dla związku. A już za chwilę tu oto na tej scenie pojawi się zespół z Przedszkola Miejskiego nr 4 w Lubartowie. Dzieci zaprezentują taniec cieszyński, krakowiaka i taniec z chustami. Dzieci pracują pod kierunkiem pań Beaty Romanek, Magdaleny Korzan, a choreografem układu jest pani Monika Pacek. Serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy przepięknie. Dziękujemy ślicznie zespołowi tanecznemu z Przedszkola Miejskiego nr 4 w Lubartowie oraz paniom, pod kierunkiem których powstały te przepiękne prezentacje. Dziękujemy bardzo. A teraz zapraszam Państwa serdecznie na minikoncert w wykonaniu wokalisty pana Łukasza Jemioły. Łukasz Jemioła, muzyk, wokalista, gitarzysta, kompozytor i autor tekstów. Występował z Włodkiem Pawlikiem, laureatem Nagrody Grammy, a także z Marylą Rodowicz, Januszem Radkiem, Arturem Andrusem, Andrzejem Lampertem, Margaret, Piotrem Bałtroczykiem, Piotrem Fronczewskim, Małgorzatą Kożuchowską, Maciejem Zakościelnym, zespołem Anawa Marka Grechuty i wieloma innymi artystami. Łukasz Jemioła jest również laureatem wielu, wielu nagród, a także na swoim koncie muzyk ma kilka płyt. Zapraszam serdecznie.
I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Zacznij od Bacha, nim słońce po dachach zeskoczy jak kot po nocy ćmę.